Jesteśmy w kościele świętego Stanisława Kostki na krakowskich Dębnikach, w kościele, który znany jest z tego, że był związany z Janem Tyranowskim, mentorem Jana Pawła drugiego. Mija piąty dzień protestu głodowego przeciwko ograniczeniom nauczania historii w polskich szkołach. Rozmawiamy z uczestnikami strajku. Jaki był powód tego, że rozpoczęliście tak drastyczną formę protestu?
Można by powiedzieć, że stan polskiej oświaty, szkolnictwa to, a przekłada się to na fakt ogłoszenia rozporządzenia minister edukacji narodowej o nowych podstawach programowych, który ma wejść w życie finalnie od pierwszego września, czyli dotyczyłoby to już rozpoczynających licea w tym roku. Ponieważ przez parę lat protestów różnorakich, różnych środowisk nie przyniosło to żadnego efektu. Ministerstwo zbywa to właściwie brakiem jakiegokolwiek zainteresowania, jakiegokolwiek, jakiegokolwiek odzewu. Uznaliśmy, że jedyną szansą jest pobudzenie z jednej strony i wstrząśnięcie opinią publiczną, a z drugiej strony wstrząśnięcie tym ministerstwem.
Mija piąty dzień strajku. Jaki jest oddźwięk waszych działań w Polsce?
No, patrząc na oddźwięk publiczny, społeczny, to świetny. Wszystkie środowiska już w tej chwili zareagowały, poczynając oczywiście od tych najbardziej zainteresowanych, czyli nauczycielskich. Mamy indywidualne akcje liceów poszczególnych, przedszkola. Yy, wszyscy nauczyciele przedszkoli różnorakich yy, popierają nas, przybywają tu do nas, pytają, jak nam mogą pomóc, co mogą zrobić. Yy, Oczywiście poparcie rodziców, którzy czują, że ten problem tak naprawdę ich dotyka, ich rodzin. To jest oczywiście wszystkich takich, którym bliska jest sprawa oświaty, ale w ogóle ojczyzny. Wszystkie środowiska Solidarności, niepodległościowe to wyraziły jednoznacznie i o tym wiedzieliśmy, że tak będzie, ale jesteśmy zaskoczeni takim odzewem również środowisk, których wydawałoby się tak na, na pierwszy rzut oka ich nie dotyczy. Kultury, sztuki, piosenkarze, pisarze wysyłają do nas różnego rodzaju wyrazy poparcia i to jest naprawdę bardzo miłe, to świadczy o wielkim naprawdę dzisiaj zaangażowaniu wielkiej ilości. Od wczoraj właściwie po godzinie chyba czternastej uruchomiliśmy stronę protestu wysyła i zaproponowaliśmy wysłanie maili na skrzynkę Ministerstwa Edukacji Narodowej. To ponad tysiąc osób w ciągu tych kilku czy kilkunastu godzin wystosowało poparcie z protestem.
Jak na piąty dzień strajku, to macie jeszcze dużo werwy. Jak znosicie ten protest fizycznie?
Żaden problem. Pięć dni to naprawdę nie jest duży problem. Czujemy się dobrze, mamy siłę. Pierwsze, pierwsze kłopoty, jakie się pojawiają podczas podejmowania głodówki, czyli ból głowy, to już mamy dawno za sobą. Teraz już jest naprawdę dobrze.
Jak y, wygląda taka forma protestu, bo być może nasi widzowie nie do końca wiedzą, na czym polega protest głodowy.
Przyjmujemy wodę, mamy dostarczoną zresztą przez różnych dobroczyńców, bo i organizacje nam dostarczają, myśmy sami się wcześniej przygotowali trochę tu i księża nam dostarczyli, także przyjmujemy wodę, to jest jedyny posiłek. Jeden z kolegów z racji to tam cukrzycy musi dostawać jakiś tam preparat. Jeden z kolegów wcześniej, który się rozchorował, dostał infekcji, musiał opuścić, ale z tego co wiemy, to już wraca do zdrowia, więc pewnie powróci do nas.
Zarzucają wam, że jest to protest polityczny, ale przecież nie reprezentujecie żadnej partii politycznej.
No nie wiem, skąd by się <laughs> wziął pomysł, że to jest protest polityczny. O ile oświata, edukacja dzieci, młodzieży, znaczy o tyle polityczny, że mówimy o wychowaniu poważnym, odpowiedzialnym wychowaniu yy, młodzieży, która będzie tymi obywatelami. Jeżeli oczekujemy od nich odpowiedzialności, to, i to ma być polityką, że mają uczestniczyć w życiu politycznym państwa, to tak, to jest to protest polityczny. Ale jeżeli popatrzymy poważnie na to, to jest to podstawowy, priorytetowy dzisiaj problem dla Polski. Taka będzie Rzeczpospolita, jak jej chowanie młodzieży.
Jeden z europosłów, nie wymienię tutaj nazwiska, zarzucił wam, że deprecjonujecie formę protestu głodowego i porównał waszą głodówkę z głodówką opozycjonisty białoruskiego, mówiąc, że tam głoduje się o poważne rzeczy, a wy głodujecie, no nie wiem, z kaprysu jego zdaniem. Jakbyście skomentowali takie słowa?
No jeżeli to, co już powiedziałem przed chwilą, jeżeli on nie rozumie, na czym polega problem, że problem wychowania, edukacji młodzieży to jest podstawowa sprawa dla naszego państwa, dla naszego narodu, no to, to gratuluję, a tak na marginesie to proponowałbym mu popościć nie tydzień, niech dwa dni popości rzeczywiście o samej wodzie, to porozmawiamy na drugi dzień.
W przypadku Europarlamentu to byłoby duże wyrzeczenie chyba.
Normalnie wyć się chce, jak są takie komentarze. Ręce opadają.
Ale,
To jest obywatel Europy, prawda? Nie jakiegoś konkretnego narodu. Nie, nie ma dzieci zapewne, nie ma wnuczków, nie interesuje go kultura, historia. Nie. Cisną mi się na usta tylko bardzo brzydkie określenie, w związku z tym poprzestanę na tym.
no tak, ale oprócz komentarzy negatywnych, których jest niewiele, spotykacie się jednak, z, można powiedzieć, już z lawiną bardzo przychylnych komentarzy, wizyt, rozmów.
Tak, no, poza mówię tymi oficjalnymi stanowiskami różnych organizacji czy środowisk, to są takie oddolne. No, wczoraj był nauczyciel, który miał jakieś takie teraz zajęcia tutaj ze Szczecina. On miał zajęcia tutaj w Mszanie i po drodze przejechał, mimo że nie było mu za bardzo po drodze, przyjechał do nas, napisał taki wierszyk właściwie, takie poparcie w formie wierszy. Bardzo fajny zresztą, ale sam fakt tego. I oczywiście przychodzą ludzie z ulicy, którzy dowiedzieli się, że jest protest, wysłuchali albo w radiu, albo zobaczyli kronikę krakowską, czy przeczytali w gazecie i przychodzą, żeby nas wesprzeć, że są z nami, że się modlą.
Znaczna grupa ludzi, różnych ludzi, nawet księży, dołącza się do tego protestu, na przykład yy, poszcząc albo samej wodzie już od kilku dni, czy tam założyli sobie tam kilkudniowe czy dwudniowe protesty i, i mamy mnóstwo propozycji, że chętnie by się ludzie dołączyli. No tu nie mamy możliwości, bo baza lokalowa jest taka, a nie inna. A poza tym też nie chodzi nam, żeby zagłodził się cały naród. Chyba wystarczy, jak te kilka osób się zagłodzi. Ta kondycja narodu musi być dobra.
No właśnie, ale nie jesteście przypadkowymi osobami. Macie za sobą doświadczenia lat osiemdziesiątych, strajków, więzień i, i, i te wasze postaci są bardziej postaciami, no ja to mogę powiedzieć, symbolicznymi. Więc jakby, jakbyście powiedzieli właśnie o, o, o swoich doświadczeniach z lat osiemdziesiątych, które pchnęły was dziś do tego, żeby, żeby znowu protestować.
Doświadczenia z lat osiemdziesiątych. Jakby to powiedzieć, byłem przewodniczącym Komisji Zakładowej Solidarności przed wprowadzeniem stanu wojennego. Po wprowadzeniu stanu wojennego brałem czynny udział w tych działaniach podziemnych. Byłem drukarzem jednej z największych gazet w Krakowie. Za co między innymi zostałem zagarnięty do, do takiego pseudo-internowania w mundur wojskowy mnie zamknięto. I jakoś tak w zasadzie wienki, nie, nie lubię sobie opowiadać za, za, za dużo. W każdym razie byłem, byłem człowiekiem, który czynnie działał w tamtych czasach.
Ja może...
I to, co się dzieje dzisiaj, jakby niestety trochę przypomina te, tamte czasy. Czyli
Znaczy ja może uzupełnię jedną rzecz, że te doświadczenia, bo wszyscy byliśmy aktywnymi uczestnikami opozycji antykomunistycznej w latach osiemdziesiątych, wszyscy mamy spory bagaż doświadczeń, lepszych, gorszych, ale to również spowodowało, że ta odpowiedzialność za losy naszej ojczyzny jest dla nas najważniejszą i w rozmowach. Wszyscy oczywiście <laughs> byliśmy kiedyś uczniami, ale też mamy dzieci, niektórzy z nas mają już wnuki. Czuliśmy się odpowiedzialni, bo obserwujemy to, co dzieje się z kształceniem tych naszych dzieci. Wiemy, co będzie spotykało, jeżeli nic nie zaprotestujemy, nic nie zmienimy, co będzie spotykało nasze dzieci za dwa, trzy, pięć lat. I niestety mamy trochę wyobraźni i to już nie jest protest dla nas. Nie jesteśmy nauczycielami, nie jesteśmy w żaden sposób związani z oświatą, więc to nie jest protest dla nas. Mało tego, mamy już przeżyte trochę, więc my jakoś tam dożyjemy w Polsce. To jest problem, który spadnie na nasze dzieci. To nie jest protest w obronie historii, to jest protest w obronie przyszłości.
No, ja myślę, że jakby nie wszystkie nasze żądania z lat osiemdziesiątych się spełniły. Nasze oczekiwania, jakie w ten czas żeśmy no, no, płomiennie tutaj, do, do których żeśmy płomiennie dążyli, no to w tej chwili właśnie jest nawet ta oświata, ta kwestia tego, że nowe czasy przynoszą nowe wyzwania i wobec tego ten, ta nauka historii, ta nauka o Polsce, o, o narodzie, prawda, jest jakby koniecznością, tym bardziej, że ponoć te lekcje historii są wycofywane ze szkół.
Czyli legendarni działacze Solidarności, jak już określił to Piotr Zaremba, znowu w akcji, znowu przystąpili do strajku, który wyrasta z ducha Solidarności. Do strajku nie o własne pieniądze, a o przyszłość młodych pokoleń.
Pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski, premier rządu Rzeczypospolitej Polskiej Donald Tusk, marszałek Sejmu Ewa Kopacz, marszałek Senatu Bogdan Borusewicz. Porozumienie Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych w Krakowie zwraca się do szanownych adresatów w sprawie niezwykle ważnej. Ważnej, bo dotyczącej akcji Ministerstwa Edukacji, które od najbliższego roku szkolnego ma zamiar wyeliminować nauczanie historii i drastycznie ograniczyć nauczanie języka polskiego w dwóch ostatnich latach liceum na podstawie opracowanej nowej podstawy programowej, a której my, żołnierze Armii Krajowej, W I N u, N S Z, żołnierze z lat drugiej konspiracji, więźniowie i represjonowani z lat Polski Ludowej stanowczo się sprzeciwiamy. Przeciwko tym działaniom Ministerstwa Edukacji Narodowej wystąpili z apelem Ratujmy historię profesorowie historii i literatury polskiej, Środowiska Niepodległościowego, Związku Zawodowego Solidarność, Towarzystwo Nauczycieli Szkół Polskich i inne organizacje. Wszyscy wypowiedzieli się jasno, że ta reforma doprowadzi do utraty pamięci naszej historii przez młodzież, zniszczy tożsamość narodową, a w rezultacie doprowadzi do zaniku uczuć patriotyzmu. Poziom liceów będzie znacząco obniżony. Według ekspertów do poziomu dawnych szkół podstawowych. Ministerstwo Edukacji te wszystkie protesty jak dotąd zlekceważyło. W obliczu takiego zagrożenia podstawowych wartości narodowych została podjęta w Krakowie głodówka przez działaczy dawnej opozycji niepodległościowej z lat P R L jako akt całkowitej desperacji, bo agencje państwowe odpowiedzialne za poziom i jakość kształcenia zamiast zwiększyć liczbę godzin historii języka polskiego, rozpoczęły akcję likwidacji tych przedmiotów. A przecież sami absolwenci liceów zauważają, iż z powodu ograniczeń lekcyjnych nie mieli okazji poznać bliżej wydarzeń z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, tak przecież istotnych dla pełnego zrozumienia sytuacji społeczno-politycznej naszego kraju.
Takie działania Ministerstwa Edukacji Narodowej i do czego one doprowadzą, najlepiej można skomentować słowami marszałka Józefa Piłsudskiego, głównego twórcy drugiej Rzeczypospolitej. Naród, który traci pamięć, przestaje być narodem, staje się jedynie zbiorem ludzi czasowo zajmującym dane terytorium. My, kombatanci i osoby represjonowane, widzimy może ze względu na nasz dojrzały wiek niezwykle jasno szereg posunięć władz państwowych, które przynoszą szkodę państwu polskiemu. W tej chwili występujemy w obronie polskiego szkolnictwa, ale niedawno musieliśmy wystąpić w obronie wolności mediów, w obronie wyrzucanych dziennikarzy przeciw cenzurze. Chcemy, aby nasz kraj był rzeczywiście wolny i sprawiedliwy, a nie tylko udawał, że takim jest. Dlatego przypominamy, że każda władza musi się kiedyś skończyć i odpowiedzieć za swoje podłe czyny. Mamy wciąż nadzieję, że szanowni adresaci doprowadzą do oczekiwanych przez nas zmian i nie będziemy musieli się wstydzić za nasze władze. Oczekujemy od szanownych adresatów zarówno realizacji naszych postulatów, a właściwie postulatów całego polskiego społeczeństwa, jak również pisemnej odpowiedzi o tym, co będzie zrobione, aby więcej nie dopuścić do tak karygodnych antypolskich działań. Z poważaniem przewodniczący Porozumienia Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych Edward Wilhelm Jankowski oraz członkowie dwudziestu czterech organizacji wchodzących w skład porozumienia. Dziękuję.